Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Parallel Worlds. No i cóż, kolejny dzień, dzisiaj zaczniemy od kupienia gazetki. O, jeszcze nie ma naszego gazeciarza, on dopiero chyba od dziewiątej jest, o ile się nie mylę. Więc sobie jeszcze chwilkę poczekamy. No poza tym tak, taka mała informacja, że dopóki nie pójdę na to spotkanie o dwudziestej trzeciej, to niestety nie będzie postępu w fabule głównej, więc już pewnie w tym dniu, w którym aktualnie jesteśmy teraz, pójdziemy na to spotkanie. Witam i zapraszam, gazetka dla ciebie, Will. Tak, poproszę gazetkę. Widzę, że staniała, chyba wcześniej chyba było dwadzieścia gilów, nie mam pojęcia. Mamy nową gazetę naprzeciw. Pokolenie imprezowiczów. Dyskoteka Disco Max jest miejscem, gdzie każdego wieczora można spotkać tłum ludzi. Pokazuje to, jak bardzo młode pokolenie lubi się bawić. A zabawa najprawdopodobniej stawiana jest na najwyższym poziomie w hierarchii obowiązków. Oczywiście nie można uogólniać i mówić tak o wszystkich młodych ludziach, jednak nie zmienia to faktu, że część z nich myśli tylko o zabawie. Pragniemy tylko zauważyć i obiecać, że to się odbije szerokim echem w ich przyszłości. No niestety, zabawa ma swoje minusy i plusy. Ale jak ktoś tam kiedyś chyba powiedział, żyć bez uśmiechu to nie żyć. Cóż, niby racja, niby nie racja, wszystko zależy od charakteru ludzkiego. A wiecie, kto tak powiedział ten cytat? Silverek Polska, bo wymyśliłem go na poczekaniu. Tak, pewnie myśleliście, że tam jakiś cytat od jakiegoś, nie wiem, jakiegoś filozofa greckiego czy inne chamstwo. Nie, myślałem na bieżąco. Takie cytaty się wymyśla na bieżąco tak naprawdę. Nie trzeba być filozofem. Dobra, pogadajmy z niebiesko-włosym gościem. Chcesz się odprężyć? Mm, idź do parku. Dokładnie. A tu jest park pewnie. W parku jeszcze chyba żeśmy nie byli. A o ile dobrze pamiętam, to w parku jest skrzyneczka. Odejdź. Mama twierdzi, że naprawdę umiem grać. Ale w co? A w gry komputerowe? Raczej wątpię, zapewne w piłkę nożną czy tam inne ustrojstwo. Albo na przykład na banjo. O! Ładna dziewczyna w pięknym miejscu. A wręcz dziewczynka, to szczegół. No dziewczyna to chyba jesteś za młoda. Lubię tu przebywać. Znaczy tak, no ogólnie na dziewczynę jesteś za młoda. A to po prostu chodzi, że jest tak młoda, że raczej stwierdzenie dziewczyna jest takie już zbyt ogólne. Tu się naprawdę można wyluzować, ale takie też zmiękczanie to zależy też. Mógłbym, mogłabym z tobą dyskutować, ale zachwycam się tym czymś. Czymkolwiek to jest. Jakimś kwiatkiem w wielkiej doniczce. Stoję tu i ani nie myśl, ani myślę się ruszać. Odczep się. A co ja rzep jestem, że się czepiam? Ja tylko grzecznie do ciebie zagadałem. Zły człowieku.
Właśnie tak ciężko zdecydować, czy kogoś mówić zdrobnieniem, czy nie. Zdobyłeś mega eliksir. Co robi mega eliksir w parku w dość nowoczesnym mieście? Nie mam pojęcia. A nie, chwila, moment, my gramy w R P G, takie rzeczy są tutaj na miejscu codziennym. Jestem zrozpaczona. Powinno być zrozpacz... Nie zrozpaczona? Właściwie nie wiem. Nie, nie wiem, może się mylę. Zginął gdzieś mój synuś. Mam nadzieję, że nie odszedł zbyt daleko, nie wiem co począć. Zaproponuj pomoc. Może mógłbym pomóc. Naprawdę byłabym bardzo wdzięczna. Mam go poszukać w pobliskich miejscach, tak? Tak, na pewno nie odszedł daleko. Spuściłam z niego wzrok na, na chwilę, gdy ten bawił się kolejką. Znajdę go, nim niech się pani nie martwi. Będę czekała. Ciekawe, gdzie się podział. Masz podobne ciuchy. Nie denerwuj mnie. Samotność ma same plusy. Czy ja wiem? Tylko że kobieta ma podobne ciuchy do Willa, to przynajmniej tak sądzę, że jest to kobieta, to jest tylko podejrzane. Ta toaleta cały czas jest zamknięta. To nie jest miejsce dla mnie. To po co ona tu jest w ogóle? Po co zrobić toaletę, która cały czas jest zamknięta? Chciałbym poznać opiekuna. No cóż, a któż by nie chciał poznać opiekuna? Zapewne Will też by chciał, bo ten opiekun to jest jakaś ważna persona w tym świecie. Coś na wzór zapewne normalnie aż, no tak może, może aż przeginam, ale no to jest dla tej Korsanii coś na wzór jak Jezus dla chrześcijaństwa. Chcesz ode mnie coś konkretnego? Życie jest lekkie dzięki opiekunowi. Zabrakło mi w tym zdaniu chyba słowa coś. Bo chcesz coś, chcesz konkretnego, to tak co? Chcesz, kon- chcesz konkretnego, czy chcesz coś konkretnego? To jest też takie. Hmm. No cóż. Nigdzie tego chłopczyka nie widzieliśmy. A szkoda, bo przydałoby się go znaleźć. No ale cóż, misja poboczna będę robił potem, na razie głównie je zbieram. Dobra, gdzie my w ogóle jesteśmy tak by the way? Bo my tu chodzu chodu. Ajej, zapomniałem przez to aż o pracy Willa. To niedobrze. Raczej przez to, że się spóźniliśmy, będą jakieś minusy z tego. No zapomniałem zupełnie. Nie wszyscy w Korsanii są tak rozmowni jak ja. No, zauważyłem, większość kazała mi się odczepić. Ale totalnie zapomniałem o tym, że Will musi iść do pracy. Wow. Jest dziesiąta czterdzieści jeden, czyli zapewne już nas nie wpuszczą. No, ale liczę, że też nic złego się nie stanie. Takie przynajmniej odczucie. Uwielbiam zapach kwiatów. Zresztą jak hippies, więc czemu by nie? Jakaś dziewczynka w ogóle mało łazi. Jest pan podobny do mojego brata. Hmm. Nie wiem, czy to komplement, czy nie komplement, zależy, ile ten brat ma lat i czy jest ładny, czy nie. Will musiałby dopiero się o tym przekonać, żeby zrozumieć, czy jest to komplement, czy raczej obelga, czy raczej w ogóle po prostu stwierdzenie.
Bo jak inaczej się o tym przekonać? Ciekawe właśnie, co się stanie, jak się spóźniłem do pracy. Bo w normalnym świecie domyślam się, co by się stało. I zapewne tutaj będzie reakcja podobna. Ciekawe, czy nas wyleją na przykład, raczej nie. No jestem ciekaw, co się stało, co się stanie, jeżeli nie przyszliśmy do pracy. O tej porze już nie wejdziesz do pracy. Will, will. Czyli co, nic szczególnego, że mnie nie było w tej pracy? Zobaczmy sobie w dzienniku. Praca w wydawnictwie Prawda. Mm, tylko się nie spóźni. No dobra, czyli że po prostu nie przyszliśmy i tyle w temacie. No dobra. Nie musiałem nosić teczek, cieszmy się. Tu już byliśmy w tym banku Luksus. Więc rozejrzyjmy się po miejscach, w których żeśmy jeszcze nie byli. Cały ten pasaż, pasaż jest już zwiedzony. Ten też. O, mieliśmy dzisiaj się wybrać właśnie w kierunku e, szkoły oraz biblioteki. Hmm, te bary sobie zostawimy na jakieś misje, bo one są w misjach potem bardziej wykorzystywane. Do fabryki papieru mógłbym też podejść. E, pub Pełnia. Bank Duży Luksus. Urząd Wolności tam się nie dało wejść. Dobra, czyli przynajmniej wiem, gdzie mam w miarę iść. Okej. Okej, w miarę ogarnąłem, gdzie mamy iść w poszukiwaniu dalszych misji pobocznych. Mniej więcej pewnie jeszcze z, nie wiem, dwa odcinki będziemy je zbierać, a następnie weźmiemy się już powoli za ich robienie. I przy okazji podczas zbierania ich już zapewne będzie powoli postępować fabuła główna. Hmm, od kiedy dokładnie? No, w tym odcinku mi się wydaje już nawet, chociaż przynajmniej pójdziemy na tą misję, chociaż sądząc po tym, jak czas w tej grze wolno mija i że chcę tych parę lokacji jednak odwiedzić, to zapewne w tym odcinku pewnie tylko zaczniemy tą fabułę główną, a nie będę pokazywał dokładnie, o co chodzi. To jest chyba cały ten Urząd Wolności, czy co to jest za miejsce? Tak, Urząd Wolności. Nie, nie ta godzina. Tam pisało, która jest czynny? Tak, od dwunastej do szesnastej. No dobra. Tu już z tymi ludźmi gadaliśmy, jak dobrze pamiętam. Czy ja przypadkiem poszedłem za daleko, czy odwrotnie za blisko? Nie wiem. Tu chyba jest stacja metra, tak, tu już pamiętam, że byłem. Oj, tu jest biblioteka właśnie. Od której jest czynna? Od dziesiątej, no. Witam Will, niestety dalej nie wznowiliśmy otwierania nowych kont, kont bibliotecznych. Ale możesz tutaj poczytać to, co cię interesuje, podejść do regału i weź książkę. A możemy tu wziąć jakieś książki? Weź książkę. Ohohoho. Kto chce, to czyta. Kto chce, to czyta.
Po prostu sobie zapauzujcie wideo i sobie czytajcie. Tylko może tu pójdę właśnie, po kolei są te książki. Braterski bój. Niekończąca się podróż. O, kojarzy mi się z takim pewnym tytułem. Ta w ogóle prawdziwa miłość to już w ogóle taka strasznie mm, płacha nazwa. Odwaga kontra zepsucie to już jest takie mniej normalne. I Krąg przyjaciół. Tam jeszcze dalej są kolejne te książki. Wow. To widzimy twórca, ale to nie jest jakaś książka z tego świata realnego, to twórca się nieźle rozpisał. Nowe państwo. Kurczę, mi się wydaje, że przydałoby się to przeczytać tak naprawdę, ale jakoś tak nie chcę tego za bardzo na wizji czytać. Chociaż może... Może i by się przydało to przeczytać, bo to jest chyba o opiekunie. Hmm. Tak właśnie myślę, czytać to czy nie czytać. Może przeczytam. Jak coś, to niech ktoś sobie przewinie teraz o jakieś pięć minut w plus. Wątpię, by to dłużej zajęło. Całkiem niedaleko stąd, a może dalej niż nam się zdaje, żyła sobie pewna skromna rodzina. W tej niepozornej rodzinie urodziło się dziecko, a dokładniej syn. Ojciec Rador, Radnor z zawodu tynkarz był dumny, że na świecie pojawiło się jego, jego pierwszy potomek. Natomiast matka Herina zachodziła w głowę, jak dać jej maleństwu na imię. Mijały tygodnie, dziecko rosło, ale nie posiadało dalej imienia. Niespodziewanie urodził się i drugi syn, a dniu jego urodzin do ich domu zawitał stary pustelnik, który powiedział: Znam wasze troski i wasze zmartwienia, niechaj wasi synowie zostaną bez imienia. Jak jeden dzień minęły kolejne lata, chłopcy dorośli, chodzili do szkoły, znakomicie się uczyli, jednak nie wiedziano, że starszy syn, zwany synem pierwszym, uprzykrzał jak tylko mógł życie swojemu bratu. Kazał mu wykonywać wszystkie prace, po czym sam zbierał pochwały od rodziców, dodając przy tym, że jego brat zupełnie nic nie robi. Syn drugi wcale się nie spodziewał, gdyż miał w, się nie sprzeciwiał, gdyż miał w swoją naturę wpisane dobro, nie chciał być złym dla brata. Jednak pewnego dnia, gdy chłopcy szli razem do szkoły, na ich drodze pojawił się pustelnik, spytał i na, spojrzał na nich i rzekł: Znam was dzieci, znam was ja dobrze, jeden z was będzie kimś wielkim, drugiego za to czeka smutny pogrzeb. Chłopcy nie rozumieli, o co dokładnie chodzi pustelnikowi i poszli dalej do szkoły. Kiedy przyszła noc, pierwszy nie mógł spać, albowiem rodzice zawsze mu mówili, że gdy człowieka ciężko, człowiek ciężko pracuje, dochodzi do wielkiego bogactwa.
Zaczął przypominać sobie słowa starego pustelnika i bać się, że jego brat może stać się kimś wielkim. Wymyślił więc okropny plan. Następnego dnia chłopcy jak zwykle rano przygotowali się do szkoły, a po chwili ruszyli w drogę. Starszy, starszy zaproponował, starszy, zapropon starszy zaproponował młodszemu, że poszli przez bagna, bo będzie bliżej. Drugi nie chciał, ale w końcu się zgodził. Bagna były olbrzymie i bardzo niebezpieczne. Przeszli kawałek, po czym pierwszy wepchnął swojego brata do bagna i śmiał się w niebogłosy. Tamten nie umiał nic zrobić, a pierwszy, biegnąc do szkoły, myślał, że brat nie żyje. Jednak drugi nie zginął. Wrzucony przez swojego brata do bagna, syn drugi próbował się uratować, jednak nie mógł się niczego złapać. Myślał, że to już jego koniec. Najbardziej przerażała go myśl, że już nigdy nie zobaczy rodziców, że nigdy nie zobaczy brata. Po czym po chwili poczuł, że nie potrafi już złapać oddechu, zrozumiał, że znika powoli w bagiennej, bagnistej głębinie. Gdy pogodził się już ze swoim losem, usłyszał dziwne odgłosy. Mimo że niemal jego uszy całe zatopione były w bagnie, słyszał wyraźnie, coraz wyraźniej, jakby zwierzynę. Nagle coś chwyciło go za włosy i z niesamowitą siłą wyrzuciło go poza bagno. Drugi zupełnie nie, nie, nie wiedział, co się dzieje. Szybko się jednak zorientował, że jego życie zostało ocalone nie na długo. Przerażające bestie wyciągnęły go z bagna, żeby zrobić sobie obiad. Przypomniał sobie, jak rodzice mówili mu, by uciekał jak najdalej, gdy zobaczy potwory. Też tak postanowił zrobić. Co sił w nogach ruszył przed siebie. Zgłodniałe bestie ruszyły w pogoń za chłopcem. Biegł, ale potwory były tuż za nim. Nagle spostrzegł pośród bagien ogromne, rozgałęzione drzewo, czym prędzej wdrapał się na nie. Zrobił to w ostatniej chwili, gdyż paszcza jednej z bestii prawie ugryzła jego nogę. Dzielny siedział na drzewie, myśląc jedna, jedynie jak uciec do domu. Monstra nie odpuszczały i czekały cierpliwie, aż drugi zejdzie z drzewa. Tak minął tydzień, chłopiec przeżył jedynie dzięki jedzeniu liści ogromnego drzewa, które miały w sobie tyle soku, że nie czuł on pragnienia. Po tygodniu bestie zniknęły, drugi zeskoczył z drzewa i pobiegł jak najszybciej tylko potrafił do domu. Wbiegł do domu, nikogo jednak nie było. Zdziwił się i postanowił poszukać, czy może na polach gdzieś jest jego rodzina. Wtedy na drodze zobaczył wóz wiozący trumnę. Za wozem szła jego matka, ojciec, kilku sąsiadów i daleko za nim jego brat. Chciał do nich podbiec, nie wiadomo jednak skąd pojawił się ta, ten sam pustelnik, którego spotkał wcześniej, idąc pierwszym do szkoły, i orzekł: Oni już cię pochowali, nie wśród nich masz miejsce swe. Zacznij szukać, a odnajdziesz je. Po tych słowach starzec odszedł, drugi postanowił poczekać i nie pokazywać się rodzicom. Skrył się więc tam, gdzie przeżył tydzień, skrył się na wielkim drzewie wśród potworów. Wow, ta książka jest całkiem niezła. Ciekawie się ją czyta.
Drugi wrócił na wielkie drzewo, gałęzie drzewa układały się tak, że niemal tworzyły mu łóżko. Co dziwne, przestał się obawiać potworów oraz żywił się jedynie liśćmi. Tak minęło kilka miesięcy, podczas nich nie jeden raz schodził z drzewa i obserwował z daleka, jak zachowują się potwory. Pewnego dnia zrozumiał, że nadszedł moment, by powrócić do domu, konkretnie stawić czoła bratu i wyjaśnić sobie całą sytuację. A bowiem te miesiące zmieniły drugiego brata, stał się odważny, przestał być naiwny i czuł w sobie wielką moc. Nie wiedział jeszcze wtedy, do czego mają wykorzystać. Te... Nie wiedział wtedy jeszcze, do czego mają wykorzystać. Tego dnia zeskoczył z drzewa i poszedł do domu. Całe popołudnie obserwował swoją rodzinę, śmiali się, rozmawiali, byli szczęśliwi. Czuł się źle, jakby zapomnieli o nim. Przeczekał do nocy i zaczął rzucać kamieniami w okno pokoju brata. Dobrze pamiętał, który pokój, bo był on najładniejszy w całym domu i miał widok na rozległe wzgórza. Brat jednak nie wstawał, drugi dziwił się, że nic go nie budzi, podszedł bliżej pod okno i chciał przez nie spojrzeć, ale poczuł okropny ból, odwrócił się, a to właśnie jego brat zadawał mu ciosy wielkim kijem, mówiąc przy tym: wiedziałem, że wrócisz, ten stary pustelnik powiedział, że żyjesz, ale już niedługo. W pewnej chwili drugi chwycił kij i powiedział: pierwszy, dlaczego to robisz? Przecież jesteśmy braćmi. Pierwszy zaśmiał się i odpowiedział półszeptem: ty nie jesteś moim bratem, ja mam imię, nazywam się. W tym momencie drugi wyrwał kij bratu, mówiąc: nic mnie to nie obchodzi, nie obchodzi mnie, jak się nazywasz. Po tych słowach odwrócił się i odszedł. Szedł bardzo długo, rozmyślał o wszystkim, co się zdarzyło. Poczuł, że jest niechciany. Łza spłynęła po jego policzku i znów po raz kolejny na drodze stanął pustelnik i rzekł: są słowa, są czyny, które bolą. Stwórz świat, gdzie nie będzie kłamstwa, miłości, gdzie ludzie nie będą cierpieć. Odejdź, stań się tym, do czego zostałeś stworzony. Tym razem drugi postanowił posłuchać pustelnika. Doszedł do brzegu morza, zobaczył opuszczoną łódkę, wsiadł do niej, chwycił spróchniałe wiosło, wiosła i z całych sił zaczął wiosłować z nadzieją, że gdzieś dopłynie. Już dwa tygodnie na starej łódce drugi płynął przez morze, nic nie jadł, nic nie pił, był wycieńczony. Ale co było dziwne, żył. Stracił już wszelaką nadzieję, że kiedyś znajdzie ląd, że się naje, napije i w końcu odpocznie. Na jego szczęście dojrzał ziemię. Aj, wszystko zamknąłem książkę. Poczuł jakby przepływ energii i resztką sił zaczął wiosłować w stronę zauważonego lądu. Po chwili stał już na nim. Jego szczęście było ogromne, jednak po chwili zobaczył, że świat wiruje wokół niego, nie umiał utrzymać równowagi i upadł. Gdy otworzył oczy, ujrzał przepiękną twarz, twarz kobiecą. Była to młoda dziewczyna, która opiekowała się drugim. On zapytał, kim ona jest, na co odpowiedziała: znalazłam cię tydzień temu na plaży, byłeś nieprzytomny, moi rodzice twierdzili, że nie żyjesz.
Ale ja czułam twoje ciepło, wiedziałam, że żyjesz. Drugi opowiedział jej całą swoją historię, potem poznał jej rodziców i czuł się tak, jakby odnalazł swoje miejsce. Domownicy przyjęli go bardzo ciepło, stał się niemal członkiem drużyny i tak żył tam przez kilka lat. Między nim a Ernafą, bo tak miała na imię ta, która go ocaliła, rodziło się poważne uczucie. Młodzi czuli się ze sobą bardzo dobrze, planowali nawet małżeństwo. Tą sielankę miała zepsuć jedna noc. Owej nocy drugi miał dziwny sen. Śnił mu się pustelnik, ten sam stary pustelnik, który nie, nie, nie wiadomo skąd się pojawił, nie wiadomo gdzie znikał. W śnie przy, przy, przypomniał mu, by odnalazł swe miejsce, by poświęcił się dla ludzi, by wskazał im drogę inną niż ta, po której błędnie kroczy świat. Następnego dnia drugi opowiedział nowej rodzinie o swoim śnie. Po długiej dyskusji stwierdzili razem, że ten sen nie jest przypadkiem i że chłopak musi coś z tym zrobić. Drugi miał wybór, albo podróżować statkiem załogą, którą oferował mu ojciec Erfa, Ernafy, gdyż był zamożnym człowiekiem, czy może zostać z ukochaną. Wybrał drogę bardzo bolesną, pełną cierpienia, postanowił poświęcić się dla ludzi. Zrobił to, bo jego serce było przepełnione dobrocią, nie chciał być egoistą, pożegnał się z Ernafą, ale obiecała mu, że będzie czekać na niego, aż on wróci, a on zapewniał, że wróci. Ruszył w podróż pełną przygód i niebezpieczeństw. Zrozumiał podczas niej, że jego miejsce jest przy Ernafie i tam pomagać się ludziom, będzie ludziom. Tam zmieni ich życie. Wrócił więc po dwunastu latach. Coś mi się z czymś to kojarzy. Pierwsze kroci, kroki po powrocie drugi skierował do domu swojej ukochanej. Miał szczęście, gdyż zastał ją, była jednak sama. Ucieszył się bardzo, jednak ona zdawała być, się być zupełnie zimna, jakby go nie poznawała. Zapytał, czy się nie cieszy, że on wrócił. Ona nie mówiła nic. Zapytał więc, dlaczego ona milczy. Ernafa podpowiedziała, nie nękaj mnie, ani mojej rodziny, wiele się zmieniło, nie jestem już tą samą młodą i głupią dziewczyną, którą zostawi- zostawiłeś dwanaście lat temu. Krew zamroziła się w żyłach drugiego, który przez te wszystkie lata nie myślał o nikim innym, jak tylko o niej. W tym samym momencie usłyszał dziewczęcy głos, mamo, mamo, i do domu wbiegło kilkuletnie dziecko. Była to dziewczynka, patrzyła na drugiego i zwróciła się do Erafny. Mamo, co to za pan? To zaś odpowiedziała, nikt ważny. Drugi grzecznie się pożegnał, zraniony po raz kolejny, tym razem przez ukochaną, wyszedł i poszedł do pobliskiej karczmy. Zmienił się trochę przez podróż, dlatego nie poznał go ojciec ukochanej, siedzący z jakimś mężczyzną przy stoliku obok. Drugi postanowił posłuchać, o czym mówią. Ojciec nazwał tego mężczyznę synem, drugi nie umiał sobie przypomnieć, by Rafna miała brata, jednak po chwili zorientował się, że ten człowiek jest mężem jego lubnej, jego lubej. Chciał wstać i powiedzieć, kim, on, kim jest, ale pomyślał i stwierdził, przecież jestem nikim, nikim ważnym, to jej słowa. Postanowił się przyglądać rywalowi, ten człowiek kogoś mu przypomniał. Z rozmowy wynikało, że czekają na jego rodziców.
Spadać. No, no i przerwali mi czytanie, no. Przerwali mi czytanie w takim momencie. Ja pierdzielę. A się tak wczułem w to czytanie. No nie ma tak, nie ma takiego bicia. No synek, e, no. Co to ma być? No co to do cholerci ma być? No dobra, więc zakończymy to opowiadanie pewnie w innym odcinku, chociaż no już się w nie strasznie wczułem, więc wolałbym dokończyć je jak najszybciej się da. No ale cóż, musicie mi wybaczyć, przerwano mi czytanie i dokończymy dopiero w kolejnym materiale. A w tym jeszcze może pogadamy tutaj z tutejszymi ludźmi, bo jeszcze trochę czasu zostało. Wiem, że właśnie nieopodal jest szkoła. Dla opiekunka jesteś gotowa, dla opiekuna jesteś gotowa na wszystko. Hej ho, hej ho, do szkoły by się szło, do, by się szło. To oczywiście jest jawna aluzja do pewnej piosenki, którą chyba większość z was, a bynajmniej tych jeszcze mm, powyżej piętnastego roku życia powinna kojarzyć. Bo młodsza część widowni raczej wątpię, by oglądała tę serię, a poza tym no, że tak powiem, na pewno nie skojarzy tego. Jest ten szpital, w którym już tak byłem, więc właściwie w małej ilości miejsc nie byłem chyba. Przedmioty, mapa korsanii, budynek opiekuna, budynek mieszkalny, metrostacja, Urząd Wolności, budy- bank Duży Luksus. No tak. Czyli byłem już w większości tutejszych miejsc, ale zostało mi perfidnie przerwane to czytanie. To musicie, to było straszne, no po prostu, no perfidne. Domy klasy wyższej, mogę tam niby podejść, ale zobaczymy. Czy tylko domy klasy wyższej mi pozostawały do zwiedzenia? I coś jeszcze? Chyba już nie. Ten Urząd Wolności, chyba już go zamknęli. Ten teatr by mógł jeszcze odwiedzić. Ambasadę. I metrostację trzy. No dobra. To jeszcze tylko tam się udamy i raczej w inne miejsca już iść nie będziemy w tym odcinku. Raczej pewnie już zaraz na ten odcinek przerwę, bo ciut za długi się robi. No, może właśnie teraz będzie dobry pomysł. Tak. Czytałem tą książeczkę, niestety nam ją przerwano. No więc zakończymy ją w kolejnym odcinku. Kto był zainteresowany, to zapraszam do kolejnego materiału. Na razie i cześć.